Znaki, że masz estetyczną sylwetkę. Zacznijmy od bicep dominant sylwetki. Twoją największą partią mięśniową, która się wyróżnia, są bicepsy i ja bardzo zazdroszczę takim ludziom. No i ja nie mam dobrych tych bicepsów w takim sensie, że one nie są dominujące w mojej sylwetce. Nawet mógłbym powiedzieć, że są trochę w tyle w stosunku do reszty sylwetki, więc jeśli masz taką sylwetkę, to pierdol się, to po pierwsze, a po drugie to no zazdroszczę ci i myślę, że no to jest ważna rzecz, bo biceps przez większość czasu jesteś normalnie ubrany, nie widać tak jakby całej tej twojej sylwetki, ale jednak biceps widać cały czas. Widać, że chodzisz na siłownię, jeśli masz sylwetkę, która jest po prostu dominująca przez biceps. Także myślę, że A-tier. Niski body fat. Ciekawe, jaka jest odpowiedź. Co? Niski body fat. No oczywiście, że jest najważniejszy tak naprawdę w estetycznej sylwetce. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak dojść do 10%, 12% body fata, żeby dobrze wyglądać, to zajrzyj do mojego e-booka w opisie. No body fat jest najważniejszy. Daję go w najwyższym tierze. No jednak po prostu no niski body fat pomaga ci we wszystkim i jest najbardziej atrakcyjny, bo jest to oznaka zdrowia przede wszystkim. Jeśli patrzysz na to z punktu ewolucyjnego. Pomaga ci się wyróżniać, bo dużo ludzi po prostu no nie ma niskiego tego body fata, jest bliżej 15-20%, no bo jest to jednak ciężkie i wymaga trochę dyscypliny, żeby dojść do tego. Wąska talia. No jeśli masz wąską talię, no to po prostu jesteś ukochanym dzieckiem Boga tak naprawdę i zesłał ci podarunek. No to nie jest coś, co możesz kontrolować. Niby słyszałem, że można to zmienić przez operację, no ale no to są w większości kości tak naprawdę. Masz tu miednicę, kości i to zależy od genetyki, ale jak masz wąską talię, to naprawdę bardzo łatwo jest ci zbudować ten Dorito shape, tego V-tapera i dzięki temu wyglądasz bardzo, bardzo estetycznie. S-tier. Nogi, trenowanie nóg. Niech pierwszy podniesie rękę, to nie zeskipował leg day. No po prostu ciężko jest trenować nogi <laughs> dla chłopów. Chyba ogólnie po prostu jest ciężko trenować nogi. No na pewno one pomogą twojej sylwetce, żeby nie odstawały. W sensie, jeśli twoje nogi odstają od sylwetki, to to widać. Naprawdę to widać i to nie wygląda dobrze i jest taki obleśny nawet wygląd tego. A jeśli masz ok te nogi i są w miarę porównywalne do twojej górnej części ciała, no to na pewno tak jakby no nie zwróci nikogo uwagi po prostu. Nigdy nie dostałem komplementów ze względu na swoje nogi, ale to może dlatego, że za bardzo skipuję leg day. Także co? Postura ciała. No to jest chyba jeden z najszybszych tak naprawdę tipów, który pomoże ci lepiej wyglądać, twoja postawa ciała, głowa do góry, tak, klatka piersiowa do przodu. No jest to też bardzo ważne po prostu ze względów zdrowotnych. Pamiętam, że jak bardzo dużo siedziałem przy kompie, grałem w ligę czy w inne po prostu gry i siedziałem po 12 godzin na komputerze, no to moja postura nie wyglądała dobrze, przez co no nie wygląda to dobrze po prostu. No niestety, no. Jeśli masz problemy z posturą, to zacznij chodzić na basen albo rozciągać się. Pamiętam, jak byłem młodszy, to ja też zawsze miałem problemy z plecami. Pamiętam, że chodziłem na zajęcia korekcyjne, trzymałem sobie, miałem taki prosty kij i sobie go trzymałem tutaj z tyłu, żeby poprawiać tą posturę tak jakby, ale no to na pewno ci pomoże wyglądać lepiej i w ogóle, no szczerze mówiąc, zmienia też wygląd twojej sylwetki. V-taper.
Tu jest V-taper workout. No tu chodziło mi ogólnie o to, żeby skupiać się na tych mięśniach, co dają ci V-taper, czyli tak naprawdę plecy i barki. Jeśli twoja genetyka jest w tyle, jeśli twoje barki i plecy nie mają najlepszej genetyki, to skupianie się na tych mięśniach na pewno pomoże ci lepiej wyglądać. Ja w sumie mam skonstruowane moje treningi tak, że mam zazwyczaj plecy albo właśnie barki na początku treningu, że gdy jestem najbardziej świeży, to mogę je uderzyć i na pewno S-tier. Symetria. Symetria mięśni, no sprawia po prostu, że lepiej wyglądasz, tak? Te kanony piękna zmieniały się przez lata. No i teraz tak naprawdę to bardzo ważna jest dobra sylwetka, ta symetria i tak naprawdę czysta skóra. Są te kanony chyba piękna XXI wieku. No jest to ważne, ale niestety jeśli chodzi na przykład o twarz, często mi na zdjęciach wychodzi tak, że moje jedno oko jest większe od drugiego, dużo ludzi tak ma. No tego nie możesz zmienić. Jeśli chodzi o sylwetkę, to jak najbardziej możesz to kontrolować. Jeśli twoje prawe ramię jest silniejsze od lewego po robieniu wiadomo czego. Moim tipem na to jest zaczynanie od tej słabszej ręki, czyli powiedzmy twój lewy biceps jest mniejszy od prawego. Co możesz zrobić, to najpierw robić na przykład na modlitewniku bicep curl, możesz zacząć od lewej ręki, zrobić jak najwięcej powtórzeń ciężarem, a potem prawą ręką, nawet jeśli możesz zrobić więcej powtórzeń prawą ręką, to tylko robisz tyle, ile zrobiłeś lewą i po jakimś czasie powinno ci się to wyrównać. Ja tak robiłem, miałem też jedną rękę słabszą od drugiej, przyznaję się, i powiem wam, że teraz już tak nie mam, wyleczyłem to, ale spodobało mi się bardzo robienie na niektórych ćwiczeniach, robienie najpierw jednej strony, a potem drugiej, bo mogę się skupić bardziej na swojej formie. Na przykład teraz robię wznosy bokiem, to nie robię na hantlach, tylko robię na kablu. No i w sumie na kablu to nawet musisz robić jedną stronę, a potem drugą stronę, aczkolwiek no jest to bardzo przyjemne i ogólnie polecam. Ale symetria jest ważna, bo jak nie będziesz miał symetrycznej sylwetki, no będzie to dziwnie wyglądać. Przyczepy mięśni. O co tu chodzi, to tutaj jest gość i jak widzicie jest dojebany, jest super zbudowany, dobra bardzo sylwetka, ale jak widzicie genetyka po prostu dała mu taką klatkę piersiową, że ma tutaj dziury. No i nie wygląda to estetycznie. Niestety to nie jest coś, co możemy kontrolować, jednak jest to ważne, dlatego wspominam o tym. Jeśli twoje przyczepy no nie są optymalne powiedzmy, no to niestety twoja sylwetka będzie troszeczkę niżej na tej skali estetyczności, aczkolwiek nie jest to aż tak ważne i myślę, że ludzie, którzy po prostu mają gorsze przyczepy mięśni, no zwracają na to uwagę, jednak no dla większości ludzi to może nie mieć znaczenia, tak? Jeśli ten gość zbudował po prostu sylwetkę i dobrze wygląda, a że przyczepy po prostu mu nie sprzyjają, no trudno, tak? Jednak no dałbym to powiedzmy w A-tier. Żyły, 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 żyły. Żyły są bardzo ważne w takim sensie, że po prostu ludzie lubią żyły, tak? Kobitki lubią jak żylasty, jak masz ten bicep vein, jak masz tą żyłę po prostu na ramieniu, to wygląda to bardzo estetycznie i na pewno ludzie cię przez to bardziej szanują, bo myślę, że no wiadomo, jak masz duży bicep, ale też jak ci wystaje ta żyła, gdy nosisz zwykłe koszulki na tym bicepsie, tak normalnie, jak masz rozluźniony biceps i ci wystaje ta żyła, no to to wygląda bardzo fajnie i na pewno zgarniasz większy respekt chłopów, A po prostu kobitki lubią coś takiego. Ja niestety źle sobie dobrałem rodziców i nie jestem zbyt waskularny, aczkolwiek no zależy to od wielu czynników, tak? Jest to genetyka, ale też jak masz niski procent tkanki tłuszczowej, jeśli masz dużo mięśnia, to te żyły wypychają te mięśnie. Jeśli masz niski procent body fata i dużo tkanki mięśniowej, to te mięśnie wypychają te żyły na górę, więc to możesz zbudować. Ja przez długi okres czasu myślałem, że nie będę miał tych żył, bo mi w ogóle nic na przedramionach, nic mi nie wyskakiwało po prostu przez bardzo długi czas. Jednak jak zrzuciłem body fat, to zaczęło się to pojawiać na treningach. Wiadomo, jest to też pompa, jest to też fakt tego, że więcej węglowodanów zjesz. Jeśli twoja temperatura ciała jest też wysoka, to te żyły wychodzą, czyli po prostu w lecie będzie na pewno łatwiej ci sprawić tak, żeby ten bicep vein był widoczny. Możesz też brać cytrulinę przed treningiem, bardzo polecam, bardzo fajny sposób na to, żeby tą waskularność wydobyć z siebie. Ja bym dał to S tier. I na koniec FFMI, Fat Free Mass Index. To jest po prostu ile masz tkanki mięśniowej. Dużo ludzi będzie pewnie myśleć, że dam to w S tier, bo posiadanie jak największej tkanki mięśniowej jest no po prostu ważne. Każdy dąży chyba do tego, żeby mieć jak najwięcej tego mięśnia. Jednak jeśli patrzysz na przykład na Hollywood, czy na filmy, jakieś seriale, powiedzmy Zmierzch, czy inne takie, to zazwyczaj ta estetyczna sylwetka opiera się w większości na tym, że masz niski body fat. Nie są to ludzie, którzy mają dużo tkanki mięśniowej, ale dobrze wyglądają dzięki genetyce, dzięki temu, że mają dobrą twarz, ale przede wszystkim dzięki temu, że mają ten niski procent tkanki tłuszczowej. Myślę, że optymalnie ten zasięg FFMI jest od 21 do 22, myślę, że to jest tak najbardziej. Myślę, że jak masz więcej, to już wkraczasz w te rejony. Znaczy, jak masz więcej. Bardzo ciężko jest zdobyć więcej FFMI tak naprawdę. 21-22 to jest 5 lat stażu na siłowni, powiedziałbym, że więcej. Zależy, jak optymalnie ćwiczysz, czy trzymasz cały czas dietę przez ten czas. Wiadomo tak naprawdę, ile czasu też spędzasz na masie, żeby być w optymalnym środowisku, żeby budować ten mięsień. Ale to FFMI, no B tier, bo to jednak jest dużo ludzi, którzy są szczupli, ale mają ten niski body fat i bardzo dobrze wyglądają. No i tak wygląda tier lista. Jeśli się z czymś nie zgadzasz albo uważasz, że jest inaczej, to daj znać. No i jeszcze raz odsyłam Was do e-booka, bo jednak niski body fat dałem tutaj na pierwszym miejscu, ponieważ jest najważniejszy. Jeśli chcesz pomóc tym, żeby zdobyć ten niski body fat, bo to jest łatwe, ale nie jest proste do wykonania, to na pewno mój e-book Ci pomoże i jesteś w stanie to zrobić. Co ja pierdolę, kurwa. To po pierwsze. A po drugie, pozdrawiam. <laughs> Ja pierdolę.